Siemano, siemano. Waldek z tej strony, nie nagrywałem teraz jakiś czas nic, a to tylko przez to, że mnie i nie było, i nie miałem weny do tego nagrywania i przez te parę dni pozaobserwowałem, jak to się wszystko tu pozmieniało. W poniedziałek bodajże wstałem rano, wziąłem rower, pogoda była fajna. Mówię, a startuję w jakąś trasę, idę sobie po coś do picia do sklepu, nie będę tam wody brał z chaty. Człowiek nie wielbłąd, czegoś innego też się musi napić. Wchodzę do sklepu, a tam babka, ty, jak taki Adolf Hitler, nie? Ręka do góry, jeszcze ją tak podniosła śmiesznie i mi ryczy raus. Ja mówię, co? Raus! A ja zapomniałem o tych maseczkach pieprzonych, nie? <laughs> Powiem wam, no fajnie się dzieje, no. Dzieje się lepiej jak mogłoby się dziać. Ale powiem wam tak, te maseczki też się idzie przeboleć. Tylko ze względu takiego, żeby skoro ktoś jest nosicielem, żeby innych osób tam nie pozarażać, czy w drugą stronę to ma działać. Powiem wam, no dobra, tam mniejsza z tym, pasuje. Weszły te maseczki, noście je, ale musimy je nosić tylko i wyłącznie do sklepów, także nie paradujcie nimi po ulicach. Nie róbcie sobie tam z nich jakiejś tam garderoby odzieżowej typu selfie z maseczką Dolce Gabbany, czy selfie z maseczką tam Pierre Cartier. Moi drodzy, te maseczki taka, apteczna maseczka, jak ma w czymś pomóc, z tak zwaną gazą, która tu jest w środku, możecie nawet spróbować. Psiknijcie sobie jakimkolwiek perfumem, dezodorantem, tu w to zielone pole. Skoro chcecie, to z tego korzystać. Tu w to zielone pole. Bo tu jest zielone, na filmie jakoś takie niebieskawe się wydaje. Zależy od światła. I popatrzcie z tej strony, czy coś wylatuje. A weźcie sobie te gówna takie płócienne, które gdzieś tam kupujecie, czy te gówna takie, które gdzieś tam ktoś wam szyje i zobaczcie, o co tam w tym wszystkim chodzi. Tam, jak przychodzi do jakiegokolwiek kichnięcia, to ta kropelkowa <coughs> wydzielina normalnie przedostaje się na zewnątrz. Także jak chcecie kogoś uchronić od tego, że niby jesteście nosicielami, nosicielem, czy tam nosicielami, nosicielką, moi drodzy, zakupcie w aptece taką pierdółkę, parę sztuk, nie wiem ile, coś koło chyba 6 euro za 3 sztuki. Te takie lepsze, płócienne gówna, te, które tam słyszałem w Polsce po aptekach chodzą za 25 zł, czy tam 30 zł. No ktoś sobie na tym fajny pieniążek robi, a robi to tylko i wyłącznie na waszej głupocie. Pamiętacie filmy, które robiłem kiedyś, nie dajcie się ogłupić? Bo to pójdzie w tym kierunku. Ludzie, żeby teraz korzystać z sklepów, które były pozamykane, muszą wchodzić do tych sklepów z maskami. A panie ekspedientki, które tam sprzedają, cały dzień Wczoraj miałem taki przypadek, zresztą się dowiedziałem, od godziny 9 rana do godziny 19 z jakimś, przepraszam, z jakimś płóciennym gównem na gębie, gdzie męczymy te płuca poprzez brak dobrego tlenu, który wcześniej do tych płuc wchodził, który dotleniał nasz mózg. A to tylko i wyłącznie przez to, żebyście byli coraz bardziej słabi, nieodporni na to wszystko, co się na zewnątrz dzieje. Moi drodzy, i do tego dojdzie, do tego, jak polski rząd może mówić, że to potrwa jeszcze bardzo długo. Oni już wiedzą, że to potrwa bardzo długo. Trójca, czwórca przenajświętsza, która stara się rządzić światem, nie będę tam imion i nazwisk wymawiał. Idzie im to coraz lepiej. Taki był plan. No tragedia, mam za 2 tygodnie, ten tydzień do końca, następny tydzień, czwartek, piątek zgłosiłem się na osobę, która tam <clears throat> przyjdzie i to wszystko, jedną z osób, która tam przyjdzie i to wszystko porozkłada na fabryce, żeby zacząć pracować. Mają ruszyć tylko pierwsze zmiany, drugi zmian ma niby nie być. Zgłosiłem się na ochotnika, żeby po prostu już na dupy nie siedzieć, żeby coś tam innego zobaczyć. No i idę tam do tej fabryki, na rano mam jechać, dostałem od mojej szefowej, od majstrowej, dostałem cały wykaz, co mam zrobić. Najlepiej jakbym w tych ciuchach od razu wszedł do autobusu, żeby się w szatniach nie przebierać, gdzie to zawsze było zabronione. Najlepiej muszę mieć maseczkę w autobusie, żeby nie pozarażać innych ludzi. Autobus będzie miał gdzieś 50 miejsc, tyle ile przeważnie ma. Ten, którym ja jeżdżę, czy tam 54 miejsca. W tym autobusie będzie siedziało 5 osób, bo wątpię, że więcej się zgłosiło. No i będziemy razem wszyscy do tej pracy jechać. Na stołówce z żadnych sklepów nie możemy korzystać z żadnych tam maszyn, gdzie przenosi się tą całą, te wszystkie całe bakterie. Nie możemy korzystać z tego. Także do tego musicie ze sobą zabrać swój własny prowiant, coś do picia. No także, no powiem was, no powolutku robi się z nas niewolników. Ja aż tak się tym wszystkim, <clears throat> że tak powiem, brzydko nie przejąłem, ale prośba do ludzi, którzy widzą coś takiego, żeby to gonić, żeby tych ludzi upominać, żeby ich troszeczkę <clears throat> oświecić, że robią kawał, że tak powiem, nie będę przeklinał, kawał brzydkiej roboty, zabraniając spotykać się Kuzyni z kuzynami, czy tam sąsiedzi, sąsiad ma tam dwuletnie dziecko, dwuletnie, tam pięcio-, sześcioletnie dziecko, drugi to samo, gdzieś tam wcześniej się bawiły, kumplowały, tego się zabrania. Zabrania się, <clears throat> z tego co widziałem tam ostatnio, nawet wracać paniom <clears throat> lekarkom do domu, wypisując karteczki im na drzwiach: skoro podjęłaś się czegoś takiego, to lepiej zostań w tym szpitalu, a nie siej zarazy tutaj na nas, sąsiadach, moi drodzy. To jest tragedia, to jest tragedia, co się stało. To, w jakim stopniu to się wszystko <clears throat> rozpierdzieliło na prawo, lewo, przód, tył. To, co oni porównywali w listopadzie bodajże, czy tam październiku, jakby to mniej więcej wyglądało, jakby taki wirus się wdał. Zrobili tam swój schemat działania. Nie pomyśleli nawet, że to może pójść w takim kierunku, także zobaczcie sami. Poszliście im tylko na rękę i pójdziecie jeszcze bardziej na rękę. A to wszystko będzie tylko i wyłącznie odbijało się na waszym, jak i tu naszym i innych krajach społeczeństwie, bo pamiętacie kiedyś czasy wyborów, każdy gadał: pierdolę, nie idę, nie będę głosował, w dupie to mam. No? I daliście prawo i rękę dziadkom, babciom, <clears throat> tak zwanym moherowym beretom. Powiem tak brzydko, no bo tego inaczej nie można nazwać, te wszystkie demonstracje, które tam w Polsce były robione. Daliście im tylko i wyłącznie rękę, żeby rządził wami, no to na P. Daliście im, nie będę tu rzucał tymi, bo to ostatnio się robi coraz gorsze, coraz bardziej te filmy są usuwane, blokowane. Tak samo widzicie komentarze, ktoś mi tam ostatnio zarzucił, że ja usuwam komentarze. Nie. Jeden, drugi z trzecim, pisząc mi w komentarzu, bluzgając na mnie, obrażając mnie, już nawet YouTube zabronił takiego swojskiego wyrażenia się i blokuje te wasze komentarze. One są automatycznie usuwane. Choćbyście nie wiadomo jak chcieli zaistnieć. Nawet już, że tak powiem brzydko, hejterstwo się powoli kończy, także zobaczcie, do czego doszło. Kiedyś mogliście się tam w tych komentarzach fajnie powyzywać, bluzgać jeden na drugiego, a teraz powolutku jest to wszystko czyszczone, usuwane, sprawdzane. Do tego są specjalne programy. Skoro program wyczuwa słowo na K, P, H <clears throat> i w języku, którym prowadzicie ten kanał, bardzo szybko są te filmy blokowane, bardzo, bardzo, bardzo szybko są te filmy usuwane, często usuwane, kanały są blokowane. Komentarze wasze są usuwane. No powiem wam, tylko czekam, aż się pogoda zrobi, słyszycie?
Przeziębiony delikatnie, jeździłem w krótkich gaciach i w krótkim rękawku. Jak było na dworze chyba 14 stopni. No takie momentalne ochłodzenie przyszło w jeden dzień. Wstałem rano, patrzę, elegancko mówię, jadę gdzieś w trasę, fajną trasę sobie zrobię. No i powolutku zaczęło się chmurzyć. Zaczęło pizgać, wiatrem mnie przewiało. Ja spocony byłem, bo deptałem na tej kolarce. <clears throat> No i bum, cyk, cyk, tralala. <clears throat> Przeziębienie jest. Przeziębienie już jest. Da, na Waldka ciele już jest przeziębienie jakieś tam, ale samo przyszło, samo pójdzie. No powiem wam, sami widzicie, w jakim kierunku to poszło. Możecie się z tym zgadzać, nie musicie się z tym zgadzać. Pamiętajcie, jak teraz będą wybory, a chcecie, żeby tym krajem, chodzi mi tu o Polskę, rządził jakiś normalny, żeby tym krajem rządził jakiś normalny, <clears throat> wyuczony, nie patrząc tylko na swoją kieszeń człowiek, no niestety musicie zagłosować. Czy to będzie drogą taką, czy to będzie drogą taką, czy w końcu będziecie na te wybory mogli iść, czy nie. Uwierzcie mi, warto iść, warto zagłosować. Nie będziecie tego robić, będziecie dawać <clears throat> wolną rękę właśnie takim ludziom, którzy głosowali w ostatnim czasie. No sami widzicie, do czego to wszystko doszło. Musicie od czasu do czasu <clears throat> troszeczkę to życie, tak jak mówiłem w filmach wcześniej, bardziej na logikę brać, a nie sugerować się tym, co rząd w waszym kierunku kieruje. Uwierzcie mi, może <clears throat> nie jesteśmy w stanie dużo zrobić, ale na pewno możemy w jakimś tam stopniu przyczynić się do osoby, <clears throat> czy tam całej elity rządzącej tym państwem. Po to są te wszystkie tam <clears throat> złote opowieści. Będzie to, będzie to, będzie tamto. Później wiadomo, i tak 50% z tego wszystkiego, co tam ogłosił, opublikował, i tak tego nie ma. Ale zawsze jest ten pogląd na to wszystko troszeczkę inny. No chyba że przyczyni się już inne państwo, które rządzi tymi wszystkimi rządzącymi jak marionetkami. Tu już wiadomo, o kogo chodzi. Oto takie większe mocarstwo jak nie Niemcy, tylko <clears throat> no mamy tam tego swojego idola światowego, dwóch idolów światowych. Jednemu idolowi daliśmy wolną łapę, żeby zarzucił <clears throat> całą Europę, nie tylko Europę, swoimi produktami, za co Europa jest winna sama sobie, dała po prostu wolną rękę, żeby sobie produkowali, wprowadzali na ten rynek co chcieli, te osoby to zamawiały, te osoby to kupowały. Wielkie firmy, wielkie fabryki, wielkie koncerny korzystają z tego cały czas. Europa się rozleniwiła, no i teraz jest, że tak powiem brzydko, w czarnej dupie. No i jest jeszcze jeden idol, który bardzo fajnie lubi Militarnie pomagać. I za niedługo zobaczycie dlaczego. Moi drodzy, <clears throat> otwórzmy oczy, bo dzieje się źle, a może być jeszcze gorzej. <clears throat> Nie siejmy lęku, który był siany do tej pory. Nie siejmy takiej nienawiści do sąsiada, do <laughs> choćby i tutaj pielęgniarki, której powiedziałem, przysłowiowej jednej, bo tego jest coraz więcej. Cieszmy się tym, że możemy w tym całym gównie, które się tak fajnie, szybko rozwinęło, chodzi mi tu tylko o informację o tym wszystkim, gdyż tych wszystkich osób chorych i zakażonych to tak naprawdę nie wiadomo ile jest, było i będzie. Jest tam dobra propaganda, ale wiadomo, że ten wirus gdzieś tam jest, ale to, co zaczęło na prawo i lewo wyciekać, te wszystkie testy, które pokupywali, te wszystkie szczepionki, które teraz będą wprowadzane. Moi drodzy, otwórzcie oczy, bo może być za późno. Hejka i pamiętajcie, wszystko z głową. Waldek <clears throat> TVP. Teraz to by wam się THC przydało do walki z tym wszystkim, ale może byście się troszeczkę uspokoili, ale TVP, przy tym zostańmy. Hejka.